Anywhere you go, anywhere you go, you belong.
Cześć, tu Kamila, witam Was w kolejnym filmiku z moją inspiracją dla marki papierów Scrap 8. Dzisiaj zaprezentuję Wam najnowszą kolekcję Rose Hill. Jest to taka pastelowa, romantyczna kolekcja, a potem pokażę Wam, co powstało z tej kolekcji papierów, jak się domyślacie zapewne album. Ale najpierw pokażę Wam po kolei wszystkie arkusze z tej kolekcji. Najnowsza kolekcja papierów Scrap 8 Rose Hill składa się z 5 dwustronnych arkuszy. Tym razem nie mamy bloczka bazowego, ale jak zobaczycie, te papiery wystarczą Wam w zupełności, żeby stworzyć dosyć sporych rozmiarów album i oczywiście też kartki czy inne prace, jak na przykład boksy. I do boksów przydadzą się tutaj te grafiki nadrukowane z drugiej strony okładki arkusza okładkowego. Mamy gotowe kwadraty do wycięcia ozdobione motylkiem, idealne na ściankę boksa, czy też do zastosowania na jakichś kartkach. I gotowe kompozycje kwiatowe też do wycięcia. Tutaj girlanda z kwiatów ozdobiona motylkiem. Także to jest druga strona arkusza okładkowego. Następnie pierwszy arkusz to ułożone w rogach grafiki, czyli tak jak lubię. W ten sposób rozłożenia grafik jest bardzo praktyczny przy wykonywaniu albumów, ponieważ przycinając arkusz do wielkości strony albumowej, te grafiki po prostu nie przecinamy tych grafik. One całe nam się w albumie zmieszczą. I też w tle przenikają się różne odcienie niebieskości, różu, troszeczkę fioletu i też skrypt taki biały gdzieś tam w tle, troszeczkę chlapań. Zresztą na wszystkich arkuszach to się powtarza. A z tyłu też mamy taki poprzecierany wzorek takiej krateczki w rąby. Też gdzieś tam w tle zupełnie taki delikatny skrypt, ale to trzeba się mocno przyjrzeć. Nie wiem, czy to widać na filmiku, także takie fajne wielowarstwowe tło i taki bardziej spokojny arkusz. Tutaj mamy znowu kompozycję z róż i innych roślinek u góry strony i tutaj na dole tylko motylki, które fruwają nam po wszystkich arkuszach tej kolekcji. To jest taki, oprócz róż, zgodnie z nazwą tej kolekcji, motylki są takim elementem powtarzającym się, takim punktem przewodnim w tej kolekcji. Z tyłu taki wzór takiej koronki, nie wiem jak to nazwać, oczywiście na takim poprzecieranym tle z przenikającymi się kolorami. Tutaj na tym arkuszu numer 3 dominują bardziej zielenie, ale one też przecierają się tutaj z różem i mamy dwie kompozycje kwiatowe ułożone po bokach tego arkusza, troszeczkę można, no chyba są tak, są symetryczne. I te kompozycje są ułożone tutaj, jak widzicie, na takich fontannach. One oplatają jakby fontanny. I oczywiście motylki. Natomiast z tyłu poprzecierane, przenikające się róże i zielenie i w tle gdzieś tam białe koronki. Tutaj taki najbardziej wzorzysty arkusz, arkusz numer 4, na niebieskim tle. Oczywiście też niejednolity, ponieważ ten kolor raz jest ciemniejszy, raz jaśniejszy, poprzecierany, pochlapany. Pojawiają się bukiety róż i drobniejsze już motylki fruwają sobie po tym arkuszu. A na drugiej stronie Troszeczkę spokojniejszy <laughs> już wzór, prawie gładkie tło i tutaj po bokach tylko umieszczone są grafiki róż. Oczywiście fioletowe motyle też tutaj znalazły miejsce. I arkusz numer 5. Tutaj w centralnym punkcie tego arkusza mamy taką dosyć bogatą rameczkę, która jest ozdobiona kompozycją z róż. Tutaj po bokach mamy też takie girlandy z serduszek, oczywiście skrypt gdzieś tutaj przebija się ze spodniej warstwy tego tła i z tyłu graficzny bardziej wzór, czyli paseczki, które też są poprzecierane, też różne kolory się tutaj przenikają. Takie graficzne wzory ja bardzo lubię w kolekcjach, lubię wykorzystywać wszelkie kratki, paski, groszki. I tutaj mamy już dodatkowe arkusze do tej kolekcji, czyli wycinanki na arkuszu numer 1. Sami zresztą widzicie mnóstwo, mnóstwo elementów, które są bardzo łatwe i bardzo przyjemne do wycinania, ponieważ mają białe obwódki. Także po wycięciu wyglądają bardzo tak schludnie i elegancko, a poza tym arkusz jest dwustronny. Także dla mnie to jest rewelacja w ogóle, że takie grafiki są wydrukowane dwustronnie i po wycięciu ich po konturach ta druga strona jest identyczna, po prostu jest takim jakby lustrzanym odbiciem. I drugi arkusz wycinanek. Tutaj mamy listki. Zobaczcie, jak dużo tutaj elementów jest do wycięcia. Także włączajcie sobie jakiś ulubiony serial, bierzcie nożyczki, wycinajcie te wzory. A ja za chwilę pokażę Wam, co powstało z tej kolekcji. A z papierów Rose Hill powstał album. Album ma rozmiary 9 cali na 8,5 cala okładka, szerokość grzbietu to 3 cale, natomiast karty mają rozmiar 8 na 8 cali i są to takie wymiary albumów, które ostatnio najczęściej stosuję ze względu na to, że wtedy mieszczą się w nim różne formaty zdjęć 9 na 13, 10 na 15, 10 na 10 czy 13 na 18 cm. Ale dosyć o tych technicznych sprawach. Pokażę Wam, jak docięłam papiery i ozdobiłam nimi właśnie ten album. Jak widzicie, okładka jest ozdobiona rameczką, którą wycięłam wykrojnikiem Sizzix Bix. Wszystkie narzędzia, których używałam, pokażę Wam na końcu filmiku, ponieważ bardzo często pytacie mnie właśnie, jakich wykrojników czy dziurkaczy używałam, jakich firm, gdzie można je kupić. Także wszystko Wam omówię już na samym końcu filmiku. Rameczkę wycięłam z birmaty, skleiłam kilka warstw, oklejona jest papierem skrapowym. I tutaj jako kontynuację tej pięknej grafiki, którą Ewa dla nas zaprojektowała na jednym z arkuszy, uzupełniłam ją taką trójwymiarową kompozycją z grafik wyciętych z arkusza, czyli różyczki, listki i motylki. Motylki wszędzie pociągnięte są takim preparatem Glossy Accent i dzięki temu się lekko błyszczą, ale przede wszystkim są mocno usztywnione i fajnie można dzięki temu im formować skrzydełka. Wstążeczkę tym razem przysunęłam troszeczkę bliżej środka okładki, tak żeby była w miarę przy ramce, żeby też stanowiła taki element ozdobny całej okładki. I użyłam tutaj wstążeczek satynowych, chociaż wolałabym znaleźć gdzieś większy asortyment kolorów.
bawełnianych wstążeczek, żeby one się po prostu niekoniecznie błyszczały. Ale myślę, że do takiego albumu o takim bardzo romantycznym charakterze takie wstążki satynowe będą pasowały i dlatego też w środku albumu też będą się znajdować. Strona okładkowa. Ta pierwsza strona okładkowa to takie rozwiązanie, które ostatnio stosuję prawie w każdym albumie, czyli duża klapka. I tutaj mamy kieszonkę z okienkiem. Tutaj wycięłam grafikę po konturach, żeby nam tę stronę też ładnie ozdobiła i żeby jej nie uciąć. Co prawda ucięłam ją troszeczkę tutaj z wysokości, żeby mi się tutaj zmieściła i nie była zbyt wysoka, nie zasłaniała tutaj wszystkiego. W kieszonce umieściłam jak zwykle matę na zdjęcia. Mata jest ozdobiona takim uchwytem, do którego wycięcia posłużył mi też dziurkacz brzegowy. Też go Wam pokażę. A tutaj też motylek i wszystkie te oklejane maty z uchwytami będą ozdobione właśnie motylkiem. I tak ozdobione jednostronnie, tutaj można sobie coś napisać albo wkleić docięte zdjęcie i tagi też będą ozdobione tymi grafikami kwiatowymi i listkami. Stosuję takie rozwiązanie właśnie z tą dużą klapką tak często, ponieważ jeżeli ją otworzymy, tutaj mamy dosyć sporo miejsca, gdzie pomieszczą nam się zdjęcia 13 na 18 cm. Z tym, że akurat w tym albumie tutaj umieściłam już gotową matę na zdjęcie 10 na 15 cm. I tutaj grafikę, która już była na papierze, też uzupełniłam taką trójwymiarową kompozycją z motylkiem. Natomiast w pionowej kieszeni oczywiście maty na zdjęcia. Po prawej stronie też mamy taką dużą klapkę, z tym, że oczywiście zapinana na magnesik, z tym, że tutaj umieściłam rameczkę. Ramkę tym razem wycięłam sama, ponieważ ona pomieści troszeczkę większe zdjęcie niż 10 na 15 cm. Ramka jest na klapce, pod klapką znowu pionowa kieszeń i tutaj matę na zdjęcie. I tutaj można też sobie zdjęcie nakleić. I rameczka jest też ozdobiona taką kompozycją z grafik. Co tutaj mamy jeszcze? Tutaj znowu mamy dużą klapkę i też pionową kieszeń i też gotową matę na zdjęcie pionowe o formacie 10 na 15 cm. Także jak sobie te klapki obie rozłożymy, tworzy nam się taka dosyć spora rozmiarówka. Tutaj mamy poziome zdjęcie, dwie kieszeni i pionowe zdjęcie. Jeżeli sobie tutaj umieścimy zdjęcia, rozłożymy to wszystko na boki, tworzy nam się taka dosyć fajna, ciekawa kompozycja z fotografii. I lecimy dalej. Kolejne strony, tutaj bardziej takie różowo-fioletowe, dwie zwykłe poziome kieszonki. Tutaj umieściłam jedną matę, tym razem w takiej bardziej poziomej orientacji, ale można też pionowe zdjęcie śmiało tutaj nakleić. Kieszonka jest ozdobiona grafiką z papieru i w drugiej kieszonce oczywiście maty na zdjęcia. I taguś.
Na tej stronie mamy z kolei głęboką kieszeń i tutaj też wszystko, co potrzebne do umieszczenia zdjęć w tym albumie, czyli maty na zdjęcia i tag. A tutaj na tej kieszonce umieściłam wodospad na pionowe zdjęcia i tych zdjęć mieści się tutaj 2, 4, 6, 8, 10, bo tutaj też zdjęcie możemy nakleić i na tej pierwszej klapeczce wodospadu też nakleiłam ramkę, tym razem wyciętą wykrojnikiem, tym, którego zawsze używam, na zdjęcie 10 na 15 cm. I tak jak wszystkie ramki w tym albumie, tak i ta jest ozdobiona kompozycją z wyciętych grafik, z wyciętych elementów, które układałam na kosteczkach 3D. I lecimy dalej. Tutaj mamy środek albumu, więc mamy takie symetryczne strony. Na obydwu stronach mamy klapeczki. Ta otwiera się w lewą stronę. Oczywiście tutaj jest ramka, od góry można wsunąć zdjęcie ozdobione tym razem ptaszkiem zamiast motylkiem. I ramkę umieściłam na takiej potrójnej macie. Ona jest zawiązywana na wstążeczkę. I tak samo po drugiej stronie, czyli na tej prawej stronie też mamy potrójną matę, już nie będę jej otwierać. Ona jest ozdobiona akurat w prawym górnym narożniku. I pod klapką pozioma kieszeń z matami na zdjęcie. I tutaj na tej klapce od wewnętrznej strony mamy miejsce na pionowe zdjęcie 10 na 15 cm już z matą. Jeżeli tutaj sobie zdjęcie wsuniemy, będzie ono miało białą rameczkę. A te narożniki wycinałam też dziurkaczem, który Wam później oczywiście pokażę, z takiego satynowanego, metalizowanego papieru w takim kolorze różowego złota. I po drugiej stronie układ jest podobny, po prostu jego lustrzane odbicie. Kolejne dwie strony. Tutaj mamy kieszeń. Ona jest ozdobiona tą dużą grafiką, która była w narożniku jednego z arkusza, także tutaj fajnie się wkomponowała. Ja ją tylko wycięłam po konturach. Delikatnie chyba tutaj przycięłam coś, nie pamiętam już dokładnie. I małe okienko tutaj się w tej kieszonce jeszcze zmieściło. I oczywiście maty na zdjęcia i tag. Tutaj te kółeczka w tagach wycinałam wykrojnikiem z takiego zestawu tagów z Marian Design, ale tego to już Wam nie będę pokazywać. Oczywiście miejsce z tyłu, żeby sobie coś zapisać. I też te kółeczka wycinałam z tego metalizowanego papieru w takim różowo-złotym kolorze. Po prawej stronie mamy najzwyklejszy wodospad na poziomie zdjęcia. 2, 4, 6, 8 i ponownie 10 zdjęć w wodospadzie się nam zmieści. I oczywiście na górnej klapce, na wierzchniej klapce tego wodospadu jest rameczka, do której sobie możemy wsunąć zdjęcia. Ozdobiona tutaj ponownie się pojawia ten śliczny niebieski ptaszek, który wycięłam z arkusza. I ostatnie strony. Tutaj mamy dużą klapkę i tutaj też duża klapka. Na tej po lewej stronie umieściłam belly band, pod belly bandem oczywiście matę na zdjęcia, tag.
A pod spodem znowu pionowa kieszeń z matami i tutaj pozioma wklejona już na gotowo mata na zdjęcia. Ta strona jest ozdobiona tylko grafiką zaprojektowaną przez Ewę, umieszczoną na jednym z arkuszy, tak właśnie u góry, także też łatwo było mi ją tutaj w ten album wkomponować. I na tej stronie mamy pionową kieszeń z matami i tutaj rameczka na zdjęcie 10 na 15, oczywiście ozdobiona, tak jak każda, tak jak mówiłam już. I pod tą klapką też pionowa kieszeń, gotowa mata na zdjęcia. I tutaj podobnie jak na tej pierwszej stronie okładkowej uzupełniłam tę już gotową, nadrukowaną kompozycję kwiatową, ten piękny różany bukiet o elementy wycięte z arkusza i podniesione troszeczkę na piankach, tak żeby tworzyły trójwymiarowy efekt, a jednocześnie żeby ta klapka się jeszcze mogła zamknąć na magnesik. I to cóż, mój album ma 4 karty, więc skończyliśmy już jego oglądanie. Mam nadzieję, że zainspirowałam Was tym albumem do wykorzystania tej pięknej, pastelowej i romantycznej kolekcji Rose Hill. I zapraszam Was do odwiedzenia naszej strony na Facebooku, do odwiedzenia strony inspiracyjnej, grupy inspiracyjnej, gdzie możecie zamieszczać własne prace wykonane z papierów Scrap 8 i także podejrzeć pracę naszego niezwykle uzdolnionego design teamu. Wszystkie linki do naszych miejsc w sieci podlinkuję Wam oczywiście, umieszczę Wam oczywiście pod spodem w opisie filmiku. I to już chyba wszystko, jeżeli chodzi o moją inspirację, a teraz dla zainteresowanych pokażę, jakich narzędzi używałam, żeby ten album stworzyć. I zaczniemy sobie może od rameczki, tej, którą, od tego wykrojnika ramki, której zazwyczaj używam, na zdjęcie 10 na 15 cm. To jest wykrojnik Fantasy Dice. Ja go zamawiałam z tej strony. Tutaj macie link do tej strony. To jest strona właśnie producenta w Rosji. Bardzo mnie kusi, żeby też kupić sobie takie ramki w troszeczkę innych formatach. Tutaj jest zestaw tagów, których zawsze używam. Są to wykrojniki firmy Crealies i używam tego średniego zestawu, który wycina tag i wycina matę do oklejenia papieru, do oklejenia tego taga, czyli matę wycinam tym mniejszym z papierów skrapowych, a z papieru bazowego wycinam taga tym większym wykrojnikiem. I tutaj mamy dwa rodzaje dziurek, które sobie też możemy wyciąć w tym tagu za pomocą wykrojników. Możemy też użyć zwykłego dziurkacza, jakiegoś kropadajla, czy to tam, czy do jakiegoś dziurkacza szczypcowego. Także to są moje ulubione tagi. I ostatni wykrojnik, którego tutaj używałam, to jest wykrojnik Sizzix Bix, czyli ten grubaśny wykrojnik, który wycina też w grubych różnych materiałach, między innymi w tekturze. I to wycina właśnie taką rameczkę z ornamentem. Jest to wykrojnik numer 658 720. Jeżeli jesteście zainteresowani jego zakupem, musicie go sobie poszukać w sieci, bo nie wiem, czy one są jeszcze dostępne w jakimkolwiek sklepie, ale może uda Wam się go zdobyć z drugiej ręki. I teraz przechodzimy do dziurkaczy. Wszystkie brzegi kieszonek, słyszycie teraz moją papugę w tle, <laughs> także przepraszam bardzo.
Wszystkie brzegi kieszonek i klapek ozdabiałam tym dziurkaczem brzegowym od Marty Stuart. To jest w zasadzie zestaw dziurkaczy, ponieważ jeszcze tutaj jest taki dziurkacz narożnikowy, ale ja używałam tylko tego brzegowego. Ten dziurkacz posłużył mi do wycinania uchwytów do mat na zdjęcia. Tutaj ten wzór tutaj po środku, ja sobie to wycinam, a potem tym dziurkaczem, a potem obcinam nożyczkami, tworzą się takie uchwyciki. To jest taki fajny, głęboki dziurkacz też z Marty Stuart. Ja go kupiłam jako używany, bo oczywiście te dziurkacze są już na rynku niedostępne. I kolejny dziurkacz, ten, którym wycinałam narożniki do zdjęć, to jest dziurkacz, który kupiłam w sklepie Craftelier. I to wszystkie już narzędzia, których używałam. Chyba tak, chyba wszystkie, nic innego więcej tutaj nie używałam w tym albumie. Także myślę, że zaspokoiłam Waszą ciekawość i zapraszam na kolejne filmiki z inspiracjami dla marki papierów Scrap 8. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.